Hej, tutaj Agata. Na dzisiaj przygotowałam dla Was praktykę, która pomoże Wam zrzucić napięcie i dojść do siebie w trudnym czasie. Przydadzą nam się klocki, ale bez nich też się obejdziemy, więc jeżeli macie, to weźcie pod rękę, a jeżeli nie, to też Wam coś zaproponuję. Zaczniemy od pozycji dziecka. Ulubionej pozycji wielu. <laughs> Siadamy na piętach, rozszerzcie kolana, wyciągnijcie się. Tutaj też pamiętajcie, że jeżeli nie lubicie, kiedy głowa Wam tak luźno opada, to można ułożyć sobie klocek pod czołem albo po prostu ułożyć czoło na macie. Weźcie kilka głębszych oddechów. Można delikatnie się pokołysać, potoczyć czoło po macie, tak żeby rozluźnił się kark. I powolutku stąd przejdziemy do klęku podpartego, ustawiamy dłonie pod barkami, kolana na szerokość bioder. I w tej pozycji zacznijcie się poruszać we wszystkich kierunkach, swobodnie oddychając. Krążenia w jedną, w drugą stronę. Dłonie porządnie przylepione do maty, całe dłonie. Palce szeroko. Można przenieść ciężar ciała do tyłu. Spróbujcie wyczuć te miejsca w kręgosłupie, które wymagają szczególnej uwagi, rozluźnienia, może oddechu pokierowanego w te miejsca. Można sobie tutaj trochę głośniej pooddychać, może nawet westchnąć. Okej. Stąd przejdziemy do psa z głową w dół, ponownie opierając całe dłonie o matę, odepchnijcie się mocno do tyłu, przenosząc ciężar ciała na nogi. Tutaj zegnijcie raz jedną, raz drugą nogę. Długie plecy. Super. Powolutku podejdźcie stopami do przodu. Stopy ustawcie na szerokość bioder. Ułóżcie dłonie albo na łydkach, albo na kostkach. Wyprostujcie nogi, wyprostujcie plecy i z wydechem przejdźcie do skłonu, uginając nogi, łapiąc się za łokcie. Tutaj ważne, żeby to był naprawdę rozluźniony skłon, nie generujący żadnego napięcia. To nie jest moment, w którym chcemy jakoś na maksa się rozciągać.
Zmieńcie zaplecenie rąk. I teraz mocniej uginając nogi w kolanach, kręg po kręgu zrolujcie się do góry. Na wdechu przeciągnijcie się, unieście ręce, złapcie za jeden nadgarstek, wydłużcie bok. To samo druga strona. Ok, wdech w środku i teraz z wydechem przejdźcie do pozycji krzesła, kierując biodra do tyłu, kolana cały czas patrzą do przodu. Dwa spokojne oddechy. I teraz wdech, wyprostujcie nogi i z wydechem tak samo schodzimy do krzesła, ale luźno puszczamy ręce do prawej strony, robiąc skręt. I wdech w środku i wydech, skręt. Zrzucamy napięcie. Piękny wdech, jeszcze po dwa razy na stronę. Wydech, skręt, środeczek, skręt do lewej i jeszcze po jednym razie wydech. Wdech w środku i z wydechem skręt. Zatrzymajcie się w centrum. Kto ma ochotę, może wejść na palce, wyciągnąć się mocno opuszki palców do sufitu. I wydech. Odłóżcie pięty. Zostawcie ręce na biodrach. Ściągnijcie kość ogonową w dół i delikatnie otwórzcie klatkę piersiową. Jeżeli lubicie, możecie też się troszeczkę odchylić, wypychając biodra, może uginając nogi. I wracamy do neutralnego ustawienia i przez zgięte nogi w kolanach mięciutko przejdźcie do psa z głową w dół. I jeszcze raz podejdźcie do przodu. I tutaj znowu dłonie albo na łydkach, albo na kostkach, proste nogi, proste plecy. I z wydechem zegnijcie lewą nogę, odłóżcie lewą rękę na matę. Można też na kostce sobie oprzeć rękę, jeżeli macie ochotę. I skręćcie się do prawej strony. Prawa noga, jeżeli się uda, to wyprostowana. Możecie prawą rękę zostawić w górze, albo sięgnąć sobie za plecy, złapać się tutaj prawą dłonią za lewe udo, może ułożyć dłoń na biodrze. I jeszcze raz duży wdech, ręka w górze, z wydechem dół i zmieniamy stronę. Czyli prawa noga zostaje zgięta, lewa noga, jeżeli się uda, to się prostuje i skręt do lewej strony, lewa ręka do sufitu. Można zostać tutaj, a może zaplatamy się, otwierając klatkę do lewej.
Piękny wdech, lewa ręka uniesiona, z wydechem dół i przez mocno zgięte nogi w kolanach kręg po kręgu zrolujcie się do góry. Z wdechem unieście ręce i znowu wyciągnijcie się, wejdźcie na palce, opuszki palców w górę. I teraz wydech. Strzepujemy wszystko, ręce, nogi. Stańcie po środku. Teraz delikatnie nogi zgięte, a my robimy skręty, rozrzucając luźno ręce. Oddech płynie swobodnie. Ok, zatrzymajcie się w środku. Ja teraz stanę przodem do Was, ale możecie sobie spokojnie stać cały czas z przodu maty. I teraz jeszcze 3 razy mocno pociągnijcie barki do uszu, wdech i wydech, rozluźniamy. I wdech góra, wydech, rozluźniamy. I ostatni raz. I wydech, rozluźniamy pięknie. Cały czas jesteśmy z przodu, z wdechem unieście ręce i teraz z wydechem odstawcie lewą nogę daleko do tyłu. Przechodzimy do wojownika pierwszego, więc lewa stopa jest odstawiona. Ok, zaplećcie sobie ręce z tyłu i z wdechem otwórzcie klatkę piersiową i wydech, skłon, przenosimy dłonie w stronę głowy. I duży wdech góra, z wydechem skłon. I ostatni raz. I wydech, skłon. I teraz oderwijcie lewą piętę, rozluźnijcie ręce. Pozwólcie, żeby prawa stopa poszła do prawej krawędzi maty. Lewe kolano odłożone na matę. Możecie użyć kocyka pod kolano. Można zostać na dłoniach. Może nawet na kostkach, słuchajcie, jeżeli komuś tak będzie wygodniej. Jeżeli jest miejsce, to można zejść na przedramiona. Spokojny oddech. Powolutku wyjdźcie z powrotem na dłonie, podwińcie palce lewej stopy, lewe kolano idzie do góry. No i teraz duży krok do przodu, lewa noga do przodu, z wdechem jeszcze raz wszystko do góry i wydech, prawa noga daleko do tyłu, do wojownika pierwszego. Odstawiamy prawą stopę, biodra próbujemy kierować do przodu, zaplećcie ręce z tyłu i piękny wdech, unieście klatkę, wydech, opadamy dłonie w stronę głowy. Duży wdech I wydech, skłon. I ostatni raz piękny wdech. I z wydechem rozluźniając ręce, oderwijcie prawą piętę, przesuńcie lewą stopę do lewej krawędzi maty, odłóżcie lewe kolano, grzbiet lewej stopy. Pozycja jaszczurki. Może zostajemy na dłoniach, a może przechodzimy na przedramiona. Dajcie sobie chwilę. Jeżeli cokolwiek tutaj boli, wychodzimy wyżej, ok? Nic na siłę. Tym razem z tej pozycji wyjdziemy w ten sposób, że przeniesiemy ciężar ciała troszkę do tyłu i lewą nogę odstawcie do tyłu, do klęku. Usiądźcie sobie na piętach i teraz właśnie jest moment, kiedy te kostki nam się przydadzą. Oprzyjcie dłonie na kostkach, ale na macie, jeżeli oprzecie, to też będzie ok. I teraz wypychamy albo samą klatkę piersiową do góry, albo może jeszcze biodra. Brodę możecie zostawić przy mostku, możecie odchylić głowę do tyłu. Wdech do boków żeber. I wydech, rozluźniamy. I teraz spójrzcie sobie najpierw, ok? Będzie kilka wariantów pozycji wielbłąda. Można zrobić sobie wariant podstawowy, w którym jesteśmy w klęku. Warto sobie tutaj albo zrolować podwójnie matę, albo podłożyć kocyk. Układamy ręce na biodrach w ten sposób, że kciuk idzie... Czekajcie, bo tu mam mikrofon, który mi trochę przeszkadza. Naprawiamy sytuację. Dobra. <laughs> Czyli kciuk, zobaczcie, jest tutaj przy kości krzyżowej, idzie do tyłu nad pośladkami. I teraz zaczynamy od podwinięcia kości ogonowej i z wdechem otwieramy klatkę. I to jest pierwszy wariant, możecie sobie zostać tutaj. Drugi wariant będzie taki, że stawiamy klocki pionowo przy stopach, opieramy, też wypychamy biodra, ściągamy kość ogonową w dół, to robimy zawsze. Opieramy dłonie na klockach, ściągamy barki, broda przy mostku, może odchylona do tyłu, jeżeli to jest naprawdę komfortowe. No i teraz już zależy od tego, ile macie miejsca w ciele, bo będą osoby, które mogą swobodnie sobie odłożyć dłonie na pięty. Też możecie to spróbować zrobić. Ale jeżeli to jakikolwiek dyskomfort powoduje, to nie robimy tego wariantu.
Też warto, żeby te klocki były stabilne. I wychodząc, aktywizujemy dół brzucha i w ten sposób wychodzimy. Więc dajcie sobie chwilę na wykonanie tej pozycji i pozostanie w niej 3 do 5 oddechów swoich własnych. Chyba że jakiś dyskomfort Wam przerwie tę pozycję, to wtedy wychodzimy szybciej. Jest jeszcze taki patent, że można podwinąć palce stóp, oprzeć się na piętach. Chwila dla wielbłąda. Natomiast jeżeli ta pozycja w ogóle w żadnym wariancie jest niekomfortowa, to po prostu zróbcie inne dowolne wygięcie. I powolutku wychodzimy z pozycji. Usiądźcie, przenieście nogi do przodu, połączcie podeszwy stóp. Odsuwamy troszeczkę pięty, z wdechem unieście tułów i bardzo delikatny skłon, ok? Nie za mocno. Jeżeli po chwili poczujecie, że ciało Was puszcza dalej, jest to komfortowe, to można troszkę zejść niżej, pokołysać się. Super. Z wdechem unieście tułów, postawcie stopy przed sobą. Na wdechu unosimy ręce i albo przez bok, w sumie to jest jeszcze wariant dla tych, którzy nie lubią się wklejać, <laughs> albo wklejając się przechodzimy do leżenia na plecach. Przytulcie kolana, postawcie stopy na macie, przenieście ręce do boku, weźcie duży wdech i z wydechem przenosimy nogi, kolana do lewej strony, do skrętu. Możecie też ułożyć kolano na kolanie, może rozrzucone nogi, sami wybierzcie, z czym się czujecie dobrze. I zmiana. Przez środeczek wdech i z wydechem skręt do drugiej strony. Środek. I teraz pozycja szczęśliwego dziecka. Łapiemy może za stopy od zewnątrz, może za łydki. Przyciągamy kość krzyżową w dół, rozpłaszczamy się. Duży wdech i wydech. I teraz rozluźniając nogi, przez boczek przejdźcie do siadu. Usiądźcie sobie wygodnie w siadzie skrzyżnym. Teraz wykonamy pranayamę, ćwiczenie oddechowe, które świetnie uspokaja zarówno oddech, jak i myśli. Tylko jeżeli macie jakiś lekki katar nawet, to wydmuchajcie sobie nos wcześniej, ponieważ będziemy naprzemiennie oddychać dziurkami. Będziemy potrzebować kciuka i palca serdecznego. I teraz tak, będziemy kciuk przykładać do prawej dziurki, a palec serdeczny do lewej dziurki. Ale zaczynamy od wzięcia wdechu przez obie dziurki.
I wydech też nosem. Teraz ułóżcie palec serdeczny na lewym płatku i weźcie wdech przez prawą dziurkę. Zatykamy prawą dziurkę i wydech lewą. Wdech lewą i wydech prawą. Wdech prawą i wydech lewą. Wdech lewą, wydech prawą. I jeszcze kilka razy w swoim własnym tempie, ponieważ nie chcę Wam tutaj narzucać tempa oddechu, to bywa niekomfortowe. I jeszcze jeden pełen cykl. I teraz już odkładamy rękę, weźcie wdech przez obie dziurki i wydech przez obie dziurki. Otwórzcie oczy. Proponuję, żebyście jeszcze zrobili sobie króciutki relaks, ułożyli się wygodnie na plecach lub na boku, pooddychali sobie spokojnie i poobserwowali ten oddech. Ja Wam bardzo dziękuję i życzę Wam dużo zdrowia i dużo spokoju. Do zobaczenia.